Jak Państwo myślą? Czy wolno katolikom pozwolić, żeby życie drugiego człowieka ciężko chorego zostało skrócone? A właśnie, że was podpuściłem. A właśnie, że można. Otóż wtedy, kiedy wchodzimy w konflikt jakości życia i długości życia, to możemy, a nawet mamy etyczny obowiązek, ja, ja, ja źle zadałem to pytanie, was trochę zmanipulowałem, specjalnie chciałem powiedzieć, że, żebyście powiedzieli nie. Gdybym chciał być uczciwy, to bym powiedział, czy należy za wszelką cenę walczyć o przedłużenie życia biologicznego? Wtedy byście powiedzieli nie. A jakbym powiedział, jeszcze bym musiał inteligentniej to zrobić, wybaczcie mi, dzisiaj jestem jakiś... Yy, czyli czy można pozwolić, żeby człowiek umarł na naszych oczach wtedy, kiedy cały czas walczyliśmy o, o jego życie? No to wtedy głosy byłyby podzielone. Ale chcę, chcę wytłumaczyć ten konflikt, który jest dość łatwy do wytłumaczenia, bo dla nas, katolików, życie biologiczne jest ogromną wartością, dlatego się nie zabijamy zasadniczo. Yy, yy, ale nie jest wartością bezwzględną. Dla nas wartością bezwzględną jest życie wieczne, bo my mamy perspektywę. My mamy perspektywę nadprzyrodzoną. My, Bogu dzięki, mam nadzieję, nie uważamy siebie za najwyższą formę inteligencji białka i dlatego nie jesteśmy tak kurczowo przywiązani do tej skorupy. Oczywiście jest nam przykro odchodzić, jest nam przykro umierać tak po ludzku, ale jeżeli mamy głęboką wiarę i oczywiście mamy obowiązek leczenia się, bo tak to można powiedzieć, a Panie Boże, zabierz mnie, niech mi nowotwór rośnie w głowie gdzieś tam. Nie, tak nie. Mamy obowiązek leczenia się, ale nie za wszelką cenę i nie za cenę naszej ludzkiej godności. Ewidentny przykład Jan Paweł drugi, który, którego tego drugiego, mm, drugiego kwietnia, patrzę, bo mi kable to jakieś wystają, drugiego kwietnia chciano podłączyć pod sztuczną nerkę. Można byłoby to zrobić technicznie, ale on się nie zgodził. Nie wiem, jak wyraził tą swoją niezgodę, jako że miał tracheotomię, no ale prawdopodobnie ktoś tą jego niezgodę uszanował, bo to by było, to była uporczywość terapeutyczna. Różnicę zaraz wyjaśnię. Yy, dlaczego, jest taka, dlaczego nie mówię terapia uporczywa, a uporczywość terapeutyczna? Yy, bo co by nam to dało? Papież umarłby piątego, szóstego, siódmego, ósmego, no może lepsza byłaby pogoda w Polsce do obchodu jego, jego śmierci. Ale nie wszystko w bioetyce, co jest technicznie możliwe, jest dopuszczalne etycznie. Wszystkich, łącznie yy, z ojcem Wiesławem. W końcówce można by podłączyć pod wszystko. Pod respirator, pod sztuczną nerkę, pod płuco serce, yy, pod... no jeszcze coś bym wymyślił. Ale jest pytanie, po co? Pozwólmy chłopu spokojnie umrzeć. My My, katolicy, nie walczymy ze śmiercią, bo nie jesteśmy w stanie jej zniweczyć. My staramy, staramy się, żeby ona była jak najbardziej godna i jak najbardziej tak naprawdę ludzka. I teraz przechodzę do kolejnej zagadki, znaczy może nie zagadki, ale takiego, może, a może kwestia prawdy. Tak zwana etyczna kwestia prawdy przy łóżku chorego. Pytanie, cóż to jest prawda? Zadał Piłat, ale on był cynikiem, nie chciał słuchać odpowiedzi, ale my pytamy o klasyczną definicję prawdy, taką antyczną. Państwo zdawali maturę przed wojną, przynajmniej część. To myślę, że nie chcę wskazywać palcem, ale myślę, że ci z Państwa, którzy mieli łacinę i filozofię, to przynajmniej sobie powinni coś przypomnieć. Veritas est adequatio rei cum intellectus. Prawda jest zgodnością rzeczy, ja bym powiedział, poznanych czy poznawanych z umysłem, a dokładnie z ideami, które mamy w rozumie. Yy, Otóż w tej starożytności starożytni wymyślili taki sposób na teorię poznania. Znowu ojcze, jakbym jakiś kretynizm mówił, to proszę gwizdać. To chyba od Platona pochodziło, bo on miał świat realny, i świat idealny i świat realny. A to już muszą Państwo pamiętać, ta jaskinia platońska, gdzie on uwięziony, przykuty do ściany, patrzy się na, y, patrzy się na ścianę i nie widzi idei, bo idee się przechadzają za nim, on nie może się odwrócić. A jeszcze dalej, ym, pomiędzy nim a drugą ścianą jaskini płonie ognisko, które jest takim źródłem prawda, po, prawdy, poznania dobra i piękna. I on sobie przypomina, patrząc na te cienie idei, on sobie przypomina, że kiedyś należał do świata idealnego i zaczyna za nim tęsknić. Chce się wyzwolić z tego ciała, które jest dla niego więzieniem. Zobaczcie, jaka chrześcijańska wizja przed chrześcijaństwem. I na tym na przykład nasz umiłowany Ojciec Święty Benedykt szesnasty, unser Heiliger Vater Benedikt, Benedikt der Sechzehnte, wyprowadził piękną teologię właściwie godności sumienia. On powiedział, że nie tylko w każdym człowieku jest prawo naturalne, czyli dobro czyń, a zła unikaj, ale są też także archetypy przykazań. W sumienie każdego człowieka jest wpisany archetypicznie dekalog. I on to porównał właśnie do, do tych idei w jaskini platońskiej. A to, to bardzo mnie to ujęło, zresztą jak cały Benedykt. W każdym razie wracam do tej teorii poznania.
Że z mojego oka wypływa wypływ, omiata jakiś przedmiot i powraca do mojego oka, a potem do umysłu. Jeżeli w moim umyśle jest jakaś idea yy, i następuje zgodność, czyli to adekwacjo, to to jest prawda. Załóżmy, z mojego oka wypływa wypływ, omiata ten bukiet kwiatów, ja go mogę inaczej też poznać, mogę go powąchać, zjeść, usłyszeć, załóżmy dotknąć, ale widzę, że, że to się zgadza, że to są kwiaty, a nie piękna kobieta. No, piękne kwiaty, mogła być piękna kobieta. Yy, ale no jednak na tyle widzę, że różnicę dostrzegam. Mówię, to jest prawda. I generalnie prawda jest kategorią faktyczną, a kłamstwo jest kategorią moralną. Moi Państwo, czy można powiedzieć nieprawdę i nie skłamać w sensie etycznym? To właśnie już trochę podpuściłem, znaczy, no, już na pewno wiem, co, wiem, co odpowiedzieć. Można. Bardzo, bardzo dobry głos. Kto powiedział? A, bo ty już słuchałeś tego. Nie wygrał pan piżamy męskiej. Absolutnie. Podsłuchiwał. Otóż można. Kilka jest przypadków. Na przykład wtedy, kiedy jesteśmy w błędzie obiektywnym, o której odlatuje samolot z Melbourne do Singapuru. Mówimy o czternastej trzydzieści, on odlatuje o piętnastej pięćdziesiąt. Byliśmy, powiedzieliśmy nieprawdę i nie skłamaliśmy, ponieważ sami byliśmy w błędzie. <clears throat> Na przykład wtedy, kiedy, kiedy żartujemy i specjalnie, znaczy bez, bez poniżenia drugiej osoby, ale nie, nie był, może, widzę, że już muszę kończyć, bo pani patrzy na zegarek. Ale, czyli ja jestem starą nauczycielką, więc, <laughs> więc ja naprawdę, proszę Państwa, uwielbiam gadać i wykładać, i to jest mój. W każdym, w każdym razie yy, mówimy nieprawdę, ale nie kłamiemy, bo to miało być tylko dla zabawy. Generalnie wszyscy mają prawo do prawdy. A zwłaszcza prawo do prawdy mają ci lepiej? Czy to jest ten? Chyba ten. Prawo do, pra- do prawdy mają wszyscy. W samej definicji ludzkiej mowy yy, zakładamy, że mowa niesie prawdziwy komunikat. I że ja do Państwa przychodzę i mówię, niezwykle się cieszę, że Państwa widzę. No to nie zakładacie chrzani. Na pewno nie. Albo ja nie zakładam, że jak ojciec mnie tak miło powitał, to że na pewno udawał. Bo, bo wtedy niemożliwa byłaby żadna komunikacja, żadna cywilizacja. Nie wierzylibyśmy konstruktorom, nie wierzylibyśmy inżynierom, którzy budują mosty, no bo wszystko byłoby poddawane wątpliwości. Czyli generalnie zakładamy, że jak ludzie mówią, to mówią prawdę.
Ale istnieje pewna specyficzna grupa ludzi, która sama się pozbawia prawa do prawdy przez swój niegodziwy zamiar. Proszę spróbować wymyśleć taką sytuację albo z historii, albo współcześnie. Politycy? Nie do końca. Nie do końca. Nie idźmy w tą stronę może, ale wymyślmy ktoś, kto ma niegodziwy zamiar. No to, że politycy się mijają, delikatnie mówiąc, z prawdą, to wszyscy wiemy, ale yy, i to na wszystkich szerokościach geograficznych, to doskonale wiemy. Ale chodzi o to, że ktoś nas pyta, a my go możemy okłamać, bo politycy nas nie pytają generalnie, tylko nam objawiają jakieś rzeczy. Oni nas w ogóle nie pytają. Yy, albo udają, że pytają. Yy, ale ktoś, kto nas pyta, a my mamy prawo powiedzieć mu nieprawdę i nie skłamiemy. Nie, nie ma półprawd. Otóż ktoś ma niegodziwy zamiar. No, cofnijmy się do czasów wojny. W naszym domu ukrywamy naszych braci Żydów. I stan faktyczny jest taki, że oni w piwnicy są. Przychodzą hitlerowcy i pytają się, czy w tej piwnicy są Żydzi. Du bist polnische Partisanen. A mówimy nein, keine Jude. Nie ma. I mówimy nieprawdę, ale nie kłamiemy, bo doskonale wiemy, że oni tam nie przyszli w celach statystycznych, ale w, cel, w celach morderczych. I tutaj odniosę się do tego, co pani mówiła w kwestii tak zwanych półprawd. Jeżeli szef, do któremu pani nie ufa, albo koleżanka, która jest wścibska, pyta panią, ile pani zarabia, to oczywiście może pani powiedzieć trochę pytaniem na pytanie. A po co ci ta wiedza? Albo, albo się trochę wymigać, trochę półprawdą, wystarczająco. <laughs> Bo, ale jeżeli już by koleżanka panią dociskała i wiedziałaby pani, że jest ona ogromnym zagrożeniem, to ma pani po, prawo podać nieprawdziwą informację, bo ona nie ma, mając niegodziwy zamiar, nie ma prawa do, tej, do, do tego. Albo gdybym zapytał, jakiej jest pan orientacji seksualnej, a co mnie to obchodzi? Yy, yy, no, mój ty smutku. No. Czyli tak, no są takie grupy i, i powstaje pytanie etyczne. Czy pacjenci w jakimkolwiek stadium choroby mają niegodziwy zamiar, kiedy pytają o stan swojego zdrowia? Nawet, nawet milcząco. I święty Tomasz, wprawdzie to nie jezuicki święty, a y, święty dominikański, powiedziałby videntur quod non, czyli wydaje nam się, że nie. Otóż człowiek ze swojej godności ma prawo wiedzieć, na co choruje. A dlaczego? O tym za chwilę. Y, otóż chodzi o to, żeby zachować godność i wolność w decyzji.
Żeby człowiek był świadomy tego, co się z nim dzieje, żeby człowiek mógł w sposób, jak to się mówi, być kompetentny na tyle, żeby pokierować własnym leczeniem. Już ten model y, tak zwanej medycyny paternalistycznej odszedł dawno w zapomnienie. W Polsce także, wśród lekarzy, kiedy lekarze szli z obchodem i tylko po łacinie wymieniali jakieś uwagi i pacjentowi się nic nie mówiło. Model y, anglosaski, czyli pewnie także y, tutaj australijski, jest dla nas Polaków trochę trudniejszy do zaakceptowania, bo tam się wali prosto z mostu. Jest pani chora na raka, najprawdopodobniej zostało pani, może nawet bez najprawdopodobniej, statystycznie zostało pani sześć miesięcy. I to jest taki model, który u nas jest tak zwany kodeks etyki lekarskiej i ustawa o zawodzie lekarza i dentysty w Polsce, która ma tak zwany przywilej terapeutyczny w artykule trzynastym, który mówi, że w pewnych wyjątkowych sytuacjach lekarz może powstrzymać się od przekazania pełnej prawdy o chorobie pacjentowi, jeżeli poweźmie niemalże pewność, że podanie pełnej informacji w tym czasie zaszkodzi temu pacjentowi. I nie tylko fizycznie mu zaszkodzi, ale także psychicznie, bo na przykład się tak przestraszy, że nie podejmie leczenia. Albo, albo tak się uspokoi, tak zlekceważy nowotwór, że znowu nie podejmie, bo pomyśli sobie, to wszystko normalne. Czyli, yy, ale, ojej, kłopot. Jest okej? Dobrze. Yy, I, I zawsze powtarzam to na medycynie, jak mnie tam wpuszczą z jakimiś wykładami, że przywilej terapeutyczny nie daje prawa do ukłamania pacjentów. Tylko do, to jest takie nowe polskie słówko, ale bardzo adekwatne, do nierozkminienia pełnej prawdy.